Co jest naszą siłą największą, największą zaletą, dlaczego pacjenci do nas wracają?
Myślę, że nasza jakość wyświadczonych usług, że poziom naszej wiedzy, poziom naszych umiejętności, największą siłą to są nasi pacjenci, którzy ufają.
Ufają nam, ufają nam i przez to, że mają już dobre doświadczenia, wracają, bo są zadowoleni z naszych usług.
No i najważniejsze, że polecają nasze usługi innym.
Dokładnie tak. W naszej klinice stawiamy przede wszystkim na jakość, żeby zapewnić naszym pacjentom najwyższe standardy obsługi, e, dzięki czemu możemy osiągnąć jak najlepsze efekty zabiegowe, e, co przekłada się na to, że nasi pacjenci czują się u nas bezpiecznie i do nas chętnie wracają.
Na rynku w Leszczyńskim jesteśmy od siedmiu lat. Naszym największym sukcesem jest ustabilizowanie zespołu w obecnym składzie, dzięki któremu możemy zająć się holistycznie wszelkimi problemami związanymi z medycyną estetyczną i nie tylko u pacjenta. Dzięki lekarzom medycyny estetycznej, dzięki kosmetologom, dzięki dietetykowi, trychologowi, również dzięki podologowi, a także lekarzowi, który specjalizuje się w redukcji masy ciała, czyli leczeniu otyłości, jesteśmy w stanie pomóc pacjentowi bez wychodzenia poza teren kliniki. Działamy według najnowszych standardów. Standardy wyznaczane są na rynku poprzez odpowiednie certyfikaty, poprzez odpowiednie szkolenia, a także udział w konferencjach, w których chętnie i często bierzemy udział.